Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was na filmiku, który już jakiś czas temu Wam obiecałem. Pokażę Wam dzisiaj część sprzętu, który biorę na północ, na płaskowyż górski Hardangervidda. Myślałem, że ten wyjazd odbędzie się nieco wcześniej w warunkach takiej hardkorowej zimy, ale jeszcze spokojnie na zimę też zdążymy, dlatego że zima tam panuje bardzo często, nawet do końca maja. W maju można spotkać pogodę, znaczy można spotkać, w maju po prostu panuje tam zima, taka jakiej w Polsce nie widzieliśmy od wielu, wielu lat. Tu macie przykłady. Generalnie byłem tam we wrześniu poprzednim razem, no to we wrześniu mnie złapała temperatura -8, odczuwalna -16 i zamieć śnieżna, także myślę, że moje psy szaleją przy bramie. Myślę, że zdołam jeszcze, że tak powiem, poznać smak zimy niebawem, za chwilę. I dzięki temu, że mam troszkę takiego sprzętu zimowego, trzeba było się zaopatrzyć w to wszystko, żeby tam w miarę przetrwać, w miarę bezpiecznie. Myślę, że będzie można stestować to wszystko w dość taki konkretny sposób. Co tutaj przede wszystkim mamy? Myślę, że zaczniemy od rzeczy związanych, pójdziemy od dołu. Na nogach oczywiście skarpetki z wełny merynosa. Takie używam takich skarpet już od dłuższego czasu, rewelacyjna sprawa. Mam oprócz tego takie grube wełniane skarpety robione w tradycyjny taki sposób, takie skarpety, jakich używano choćby we wczesnym średniowieczu. Zobaczymy jeszcze, co tutaj się bardziej sprawdzi, aczkolwiek chodziłem sobie bardzo dużo ostatnio w tych butach i te właśnie buty zabieram do Norwegii. To są Meindle. Nie wiem, jaki to jest model, powiem szczerze. To jest jakiś wojskowy model. Kupiłem te buty w Demobilu w stanie magazynowym. Już troszeczkę zdołałem je złachać, ale są bardzo wygodne. Może tu jest nazwa? Nie, nie ma. Ale są bardzo wygodne, są dość wysokie. No nie takie wysokie, jak chciałem początkowo kupić, bo chciałem takie buty dość duże, ale niestety cena mnie zabiła. Są bardzo wygodne, bardzo Dobrze dostosowują się do nogi ze względu na technologię w nich zastosowaną, a przede wszystkim, jako że ja mam szeroką stopę, kupiłem dość szeroki rozmiar, to jest rozmiar wide, czyli jeszcze dla szerszej stopy. I kupiłem rozmiarówkę taką, żeby można było spokojnie włożyć tutaj zimowe skarpety, ewentualnie jeszcze nawet mam miejsce na to, żeby włożyć dodatkową wkładkę, która będzie powodowała to, że stopa nie będzie mi marzła od spodu. To są takie buciki. Zobaczycie, jak one działają, już zobaczycie, jak będę nagrywał filmiki w Norwegii. Jako że będzie chłodno, to na dupę wciągnę takie oto kalesonki. To jest level 1. Mi nogi bardzo rzadko marzną. No jednak tam wolę być przygotowany i mam i level 1, i level 2. Nie wiem jeszcze, czy level 2 będę zabierał, zobaczymy. Na wszelki wypadek, chociaż nie wiem, nie będę raczej zabierał level 2. To są kalesony z wełny merynosa firmy Sarma. To jest taka firma z Finlandii. 80% jest merino wool i 20% poliesteru. Mgiełka po prostu. Nie czuć nawet, że się je ma na tyłku. Ktoś się zapewne może zaraz zapytać, dobrze Chmielu, a gdzie majciochy? No majciochów nie zakładam, nauczony doświadczeniem z armii uważam majtki takie przylegające do ciała jako rzecz zupełnie zbędną, stwarzającą tylko i wyłącznie problemy. Na jakieś dłuższe wyjazdy chodzę wyłącznie w kalesonach, dlatego dobrze mieć jest na zmianę jakieś kalesony, ale już nie do chodzenia, tylko na zmianę po prostu, żeby na świeżo na przykład powracać do cywilizacji, ewentualnie na świeżo spać. I dlatego takie kalesonki mam do spania. Kalesony już robione, kalesony robione w nieco innej technologii, w takiej technologii jak ta bluza, to jest level 2 firmy Helikon. To jest taki, widzicie, materiał w takie, można powiedzieć, kwadraciki, no, on ma za zadanie docieplać. I to jest mój zestaw do spania. To plus kalesony, które akurat w tej chwili mi się piorą. To jest mój zestaw do spania, gdyż na takich wyjazdach warto spać w rzeczach, nie w tych rzeczach, w których się chodzi, żeby zachować jakieś chociażby pozory higieny, a przede wszystkim, no, żeby nie przemarzać w nocy i żeby zawsze mieć jakiś komplet rzeczy przygotowany do tego, żeby się wsunąć w niego i w wygodny sposób spać. To będę miał na dupie pod spodniami, a jakie spodnie? Spodnie to jest moje odkrycie tego roku.
Pokażę Wam, jak wyglądają na tyłku również, jak już będę na miejscu. To są spodnie typowe, wyglądają na pierwszy rzut oka na bojówki, ale jak widzicie, kieszenie umiejscowione są w nieco inny sposób niż w klasycznych bojówkach. Kieszenie znajdują się na przodzie uda. Kieszenie mają mankiety, które powodują to, że po zapięciu górny brzeg kieszeni się zamyka, nie ma możliwości, żeby coś się tutaj wysunęło. Oprócz tych dwóch kieszeni na udach, te spodnie posiadają wyłącznie kieszenie boczne, bardzo głębokie tutaj, prawda? I z drugiej strony. Z tyłu żadnych kieszeni nie ma. Co to są w ogóle za portki? To są również spodnie firmy Sarma, tej samej fińskiej firmy, w której są kalesony. To są spodnie takie, no można powiedzieć, oni to nazywają chyba bushcraftowe spodnie. Materiał jest świetny. Spodnie mają elastyczny pas, co dla mnie, jak widać, jest bardzo przydatne. A poza tym materiał, zarówno tutaj z tyłu, jak i materiał w najbardziej ekskluzywnym miejscu, czyli w jajcach. Jest tutaj taki klin wstawiony. To wszystko jest elastyczny, bardzo rozciągliwy, a przy tym bardzo mocny, pancerny materiał. Dzięki temu te spodnie w newralgicznych miejscach posiadają właściwości wietrzące, przy tym są mega mocne i rewelacyjnie się układają na dupie, jest w nich bardzo wygodnie. Ja się w tych spodniach czuję jak w dresie. Nie wiem, czy słyszycie, obok mnie remont jest niestety. Natomiast tak, w ramach wygody ja lubię używać szelek, żeby mi nic nie wyłaziło ze spodni, także mam tutaj szeleczki zamontowane na haczykach. Jest taka możliwość w tych spodenkach. Czym się jeszcze te spodnie charakteryzują? Bardzo wzmocnione kolana. Pod kolanami mamy ten sam elastyczny materiał, który znajduje się na jajcach i na dupie. <clears throat> Raczej nie na dupie, tylko tutaj bardziej w okolicy nerkowej. Mają wzmocnione wewnętrzne strony nogawek. Tu jest podwójny materiał, bardzo pancerny. No i na dole są zapinane zatrzaskami. To zapięcie zatrzaskami to jest właściwie jedyny minus tych spodni. I to jest minus, który można powiedzieć może dotykać tylko tych, którzy lubią nosić spodnie wpuszczone w cholewy butów. No bo wtedy te zatrzaski rzeczywiście mogą urazić delikatną pęcinę danego człowieka. Natomiast ja zawsze wypuszczam spodnie na buty i w związku z tym mi to kompletnie nie przeszkadza. Jeżeli mówimy o wypuszczaniu na buty, no to nieodzownym elementem takiego ubrania na jakiekolwiek wypady trekkingowe, gdzie jest mokro, ewentualnie śnieżnie, są stuptuty. Dotychczas korzystałem ze stuptutów, takich krótkich stuptutów firmy Salewa, ale nabyłem sobie stuptuty, nie wiem co to nawet jest za firma, Sit to Summit się nazywają. Podobno są pancerne. One są dość łatwe w zakładaniu, no, mają na celu przede wszystkim to, żeby nie moczyć nogawek, żeby woda, ewentualnie kamyczki, ewentualnie śnieg nie dostawał się do buta. No i stuptuty to jest taki element, który będę nosił właśnie pomiędzy butami, a pomiędzy kolanami moimi na nogach. Co jeszcze dalej? Dół żeśmy w sumie ogarnęli. Na gołą klatę będę nosił koszulkę, t-shirta. To jest t-shirt, wojskowy t-shirt Armii Fińskiej. Jak widzicie, ostatnio poszedłem w klimaty Armii Fińskiej, ale dlatego, że robią naprawdę bardzo porządne rzeczy. To jest wojskowy t-shirt Armii Fińskiej, zresztą tutaj nawet ma, co ciekawe, rzepa na przymocowanie rangi na rękawku. Oczywiście jest to Merino Wool, wełna merino, również wymieszana z poliestrem. Chodziłem w tym już dość intensywnie, nie przepaca się zbytnio, jest bardzo ciepły i przy tym nie gryzie gołego ciała, co jest bardzo istotne. To jest level 1. Na to mam kolejny element. To już jest level 2. Bluza, taki turtleneck, widzicie, z małym golfikiem i z suwaczkiem takim krótkim, rozpinanym tutaj. To jest coś takiego. I to jest również bluza armii fińskiej, a raczej taka, można powiedzieć, bluzka docieplająca armii fińskiej, również z wełny merynosa. Co jest w niej świetne, jest bardzo długa z tyłu, w ogóle jest bardzo długa i naprawdę, żeby wyszło to przy różnych ruchach ze spodni, no to trzeba się bardzo, chociaż mi jeszcze nigdy to nie wylazło ze spodni, to jest taka długość, jaka mi odpowiada, ona jest, zachodzi za dupę, także rewelacyjna sprawa. To mamy ogarnięte. Następnie, wbrew pozorom, te rzeczy są bardzo ciepłe. Ja jeszcze ani razu nie miałem ich dwóch na sobie, jednej i drugiej, bo wystarczyła mi jedna. Przy tych mrozach w tym roku, które były w Polsce w pewnym momencie, takich po kilkanaście stopni poniżej zera, zakładałem ten level 2 z długim rękawem i na to zakładałem sobie normalną koszulę i normalnie mogłem śmigać nawet do sklepu czy coś, było ciepło. Natomiast rzeczą, na której najczęściej będę tam polegał, będzie to. Zobaczcie.
To jest softshell. Softshell z kapturem. Może go założę. To jest softshell. To o tyle ciekawy softshell, że to jest softshell <laughs> również tej fińskiej firmy Sarma. Softshell wełniany. Z wełny, zdaje się, czesanej, tak się to nazywa. Bardzo solidny, wełniany po całości softshell, tutaj ze wzmacnianymi kordurą, częściami takimi newralgicznymi na ramionach. Tu jakieś rzepy, kieszonki i tak dalej. Tu ma tylko dwie kieszenie, takie boczne z tej strony. W połączeniu z tamtymi koszulkami z wełny merynosa to już jest ekstremalnie ciepła rzecz. To minus 15 według mnie swobodnie, przynajmniej ja, bo każdy ma inną tolerancję na temperatury. Minus 15 można chodzić. Przy tym to jest fajne, że człowiek nie czuje się tym jak termosie, bo przy wysiłku nadmiar ciepła odparowywuje, spokojnie przechodzi przez to wszystko. Jako że to jest wełna, bardzo fajnie się to wszystko sprawuje. Jedyny minus, właściwie ten softshell ma takie dwa minusy, które mogą komuś przeszkadzać, no mi nie przeszkadzają. Czyli tak, nie jest wiatroodporny, a druga sprawa, jedna rzecz, którą ta firma spierdzieliła, już z nimi korespondowałem na ten temat i rzeczywiście twierdzą, że powtarzają się takie uwagi klientów i będą to zmieniać, to jest suwak. Suwak po prostu tutaj jest do dupy, to jest taki normalny suwaczek jak w cywilnych kurteczkach, wiecie. Tu powinien być naprawdę dobry suwak, gruby, metalowy, a nie plastikowe gówno z grubymi tymi ząbkami. Na tyle natomiast ten softshell mi się podoba, że stwierdziłem, że sobie po powrocie z Norwegii, chyba że tam się to zepsuje, <laughs> będę wtedy wkurzony, ale trudno. Po powrocie z Norwegii wstawię sobie tutaj dobry suwak IKK metalowy, po prostu dam do krawcowej i będzie to wszystko zrobione. Rewelacyjna sprawa. Oprócz tego oczywiście jeszcze kaptur. Można się tutaj konkretnie zapiąć. Także to jest warstwa taka, w której prawdopodobnie przy takiej temperaturze, jaka ma tam być, czyli w granicach minus 4 stopnie, w okolicach zera czasami, w zależności jakie będą warunki, czy będzie słońce, czy będzie padał deszcz. Jak będzie padał deszcz, no to nie będę tylko w tym chodził, tylko będę miał na sobie jeszcze warstwę przeciwdeszczową. A jeżeli będzie słoneczko i nie będzie dużego wiatru, to będę w tym chodził. Natomiast tylko w tym i w tej bieliźnie, jeżeli tam trzeba się będzie gdzieś przemieszczać. Natomiast jeżeli chodzi o warstwę przeciwdeszczową, to też nie mam takiej full hiper przeciwdeszczowej warstwy super hiper nowoczesnej.
Także jeżeli chodzi o warstwę przeciwdeszczową, to zabieram ten anorak Fjällrävena, no bo gdzie go nie przetestować, jak właśnie w Norwegii, prawda? Pozwólcie, że go nie będę teraz zakładał, no bo już widzieliście mnie w tym anoraku, już go opisywałem. Ktoś, kto jest chętny, chce zobaczyć, co na ten temat, co na jego temat myślę, no to tutaj umieszczę link, nie, tutaj umieszczę link do filmiku. Anorak jest nawoskowany w newralgicznych miejscach, na ramionach, na plecach, tutaj dotąd mniej więcej jest nawoskowany, kaptur również, także powinien swoje zadanie przeciwdeszczowe spełniać. Przede wszystkim będzie spełniał zadanie przeciwwiatrowe. No zobaczymy, jak się sprawdzi tam w Norwegii. Słuchajcie, to z zasadniczych takich rzeczy, z podstawowych rzeczy to jest to. Natomiast są jeszcze rzeczy drobniejsze, bez których tam nie da rady w ogóle egzystować. Czyli kominiarka Merino. Taka kominiareczka. Wtedy byłem we wrześniu, bardzo mi brakowało czegoś takiego na ryju, ze względu na duże wiatry i problemy z nawet złapaniem tchu przy dużych wiatrach i przy tym, że gęba mi odmarzała. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, żeby się docieplić. Czapka z wełny merynosa, prawda? Już pewnie zgadliście, że to jest czapka fińskiej armii. Na razie ją zdejmę, bo jest ciepło bardzo. No i również rzecz nieodzowna, której również mi wówczas brakowało, czyli, już zgadliście, gogle. Gogle, dzięki którym mam nadzieję przede wszystkim nie oślepnąć, jeżeli będzie słoneczna pogoda i będzie słońce odbijało się od śniegu, to przede wszystkim mam nadzieję nie oślepnąć, a po drugie, no ze względu na to, że naprawdę tam wieją kolosalne wiatry, te gogle umożliwią mi po prostu spokojne patrzenie, gdzie idę. Coś takiego. No więc tak, to jest to. Oprócz tego będę miał oczywiście ze sobą rękawiczki, takie, te, których zawsze używam, najprostsze rękawiczki codzienne Mechaniksa. Bardzo lubię tą firmę, ona się zawsze sprawuje. No ale oczywiście również rękawice zimowe przytroczone do pasa, no bo jednak trzeba dbać o końcówki.
Takie, można powiedzieć, łapawice, łapki z palcem, że można w razie czego strzelać, jakbym miał karabin, no ale nie będę miał tam karabinu. To są akurat rękawiczki kupione w Demobilu szwajcarskiej armii, kosztowały mnie 30 zł mniej więcej. Także tak to wygląda. I teraz słuchajcie, <clears throat> obawiałem się troszeczkę tego, że może zaskoczyć mnie pogoda. Myślałem o tym, jak jechałem, miałem jechać wcześniej w marcu, że może mnie zaskoczyć pogoda, wiecie, i nawałnica śnieżna jakaś, która naprawdę da mi popalić. Temperatura może spaść poniżej 20 stopni na przykład, a ja będę w jakiejś takiej sytuacji, no będę chciał przystanąć, odpocząć, wiecie, człowiek po marszu zgrzany i tak dalej, trzeba się zawsze czymś docieplić. W związku z tym posłuchałem rad, nie będziecie zaskoczeni, żołnierzy fińskich, czego oni używają w takich sytuacjach. I oni używają czegoś takiego. Ten wynalazek to się nazywa Winter Cloak, Winter Thermal Cloak. To jest, można powiedzieć, taka kangurka, taki anorak zakładany na wszystko, czyli na kurtkę, na oporządzenie, na kamizelkę, nie wiem, jak to żołnierz niesie kamizelkę oporządzeniową, czy kamizelkę kuloodporną, czy ze sprzętem. To zakłada się na wszystko i to jest używane to w komplecie ze spodniami. Ja spodni nie mam, ale to jest używane przede wszystkim do działalności obozowej, postojowej, do docieplania się. To jest bardzo mocny materiał, w kamuflaż zresztą zimowy armii fińskiej, jedna z odmian, bo druga odmiana jest biała w takie ciemne kropki. I to jest wypełnione jakimiś super, hiper bajeranckimi włóknami docieplającymi, Apex, coś tam, nie wiem, nie znam się na tym, słuchajcie, to mnie nie interesuje. I jest tam również w środku warstwa taka odbijająca ciepło organizmu, tak podobna warstwa do tych, które są stosowane w kocach ratowniczych na przykład. I to się nakłada na wszystko. To jest bardzo obszerne. Tak, tutaj jest w środku wypełnione to Clima Shield Apex i wyprodukowała to firma Sarma. To jest tak obszerne, że testowałem to we wszystkim, co mam, łącznie z moim anorakiem, łącznie nawet Alaskę na to amerykańską wrzuciłem, którą tam też gdzieś mam. I na to wszystko jeszcze to i swobodnie Można w tym działać. Jest pasek spinający to pomiędzy nogami, żeby nie odfrunęło, bo to jest na tyle obszerne, że mógłby się z tego zrobić spadochron. Powiem Wam, że siedzę w tym 10-15 sekund i czuję, jak zaczyna to grzać. No i to jest taki sprzęt, można powiedzieć, przedostatniej szansy, bo jeszcze sprzęt ostatniej szansy również mam. I przypominam Wam, no człowiek w tym wygląda jak Michelin, tym bardziej ja, <laughs> ale <laughs> jak przybysz z planety. Ale to przede wszystkim jest sprzęt postojowy po to, żeby się dogrzać, także to nie musi wyglądać, to ma działać. Oprócz tego jest oczywiście kaptur, który na tyle jest obszerny, że można mieć pod nim hełm. Ja hełmu nie biorę. <laughs> Jezu, jak to człowiek w tym wygląda zajebiście. W każdym razie tak, słuchajcie, nieważna jest moda. No, wewnątrz jest taka podszewka, widzicie. Nieważna jest moda, ważne jest bezpieczeństwo i to, żeby było ciepło przede wszystkim. No i tak, i mówiłem, że to jest sprzęt ostatniej szansy, ale jest jeszcze jeden sprzęt, przedostatni. Mówiłem, że to ostatnia kurtka to jest sprzęt przedostatniej szansy. A dlaczego przedostatniej? No dlaczego? Dlatego, że mam sprzęt ostatniej szansy, ale o tym sprzęcie powiem, i to nie jest śpiwór, wbrew pozorom, o tym sprzęcie powiem Wam w kolejnym odcinku tego filmiku sprzętowego przed wyjazdem. W filmiku, w którym będę pokazywał mój system do spania. System, w którym będzie można spać bezpośrednio nawet na śniegu, jak się uprę. I nie jest to zestaw śpiworu modułowego amerykańskich sił specjalnych czy czegoś takiego. To jest system, można powiedzieć, skonstruowany przeze mnie na podstawie doświadczeń żołnierzy fińskiej armii. Pokażę Wam to następnym razem. Ciężko się idzie. Nie widać się dziury.